Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Korzystając z tej okazji, odpowiadając na pytanie odnośnie zapotrzebowania na różnego rodzaju substancje psychoaktywne, w tym nowe narkotyki, chciałbym Państwu przekazać informację, że COVID wręcz przeciwnie w ostatnim czasie spowodował kolejne zapotrzebowanie na różnego rodzaju substancje, szczególnie te, które mają pobudzić emocje, czyli te, które są stymulantami. Nasze doświadczenia zawodowe pokazują, że w tym momencie niektóre środowiska przestępczości narkotykowej w znaczący sposób znowu próbują wejść na teren, w którym będą mogli wprowadzić do obrotu właśnie narkotyki. Chciałbym tutaj zaznaczyć, że Niepołomice jako miejsce piękne i atrakcyjne turystycznie nie jest miejscem odosobnionym, jeśli chodzi o przestępczość narkotykową. Bez wchodzenia jakby w szczegóły tematyki, bo one są związane ze sprawami prowadzone przez jednostki policji, chciałbym powiedzieć, że obywatele Niepołomic nie w mniejszym stopniu są narażeni na zakusy czy też próby wprowadzenia do obrotów jakichkolwiek substancji psychoaktywnych, tak jak to się dzieje w dużych aglomeracjach miejskich typu Kraków, Warszawa czy Trójmiasto. Niepołomice również mogą być dotknięte tym problemem. Stara uniwersalna zasada, szacunek dla drugiego człowieka, również na linii rodzic-dziecko, bez względu na to, czy dziecko jest starsze, czy też młodsze. Przede wszystkim na te tematy trzeba rozmawiać, trzeba uświadamiać, tak żeby młodzi ludzie mieli świadomość i wiedzę na temat konsekwencji związanych chociażby z jednorazowym użyciem jakiegokolwiek narkotyku, bez względu na to, czy on jest narkotykiem klasycznym, czy nowym, w Polsce określanym jako dopalacze. Wakacje jako okres wolności, swobody jest okresem bardzo newralgicznym, w którym wielu młodych ludzi sięga po różnego rodzaju substancje psychoaktywne, w tym również narkotyki klasyczne czy też nowe. Rozmowa z rodzicami, z opiekunami prawnymi, z nauczycielami czy też z policjantami taką wiedzę poszerza u młodych ludzi. Stąd też dzisiejsze spotkanie, na którym mówiliśmy dużo na temat konsekwencji związanych z używaniem narkotyków. Czyli podsumowując, reasumując, bardzo dużo rozmów proszę prowadzić ze swoimi młodszymi i starszymi dziećmi. To jest uniwersalna zasada.